Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku. Jestem na magazynie, jestem sam, jest moje auto, e, nagrywam sam. Skoro to wszystko, jeżeli złożymy do kupy, daje nam to odcinek o woskowaniu. Jak najbardziej dzisiaj znowu e, kolejny odcinek serii Woskuj z Nowickim. Dzisiaj przenosimy się do Japonii, a jeżeli Japonia, to oczywiście woski od Soft dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo proszę, mam tutaj dwa woski, dzisiaj będą dwa smarowanka, zrobimy sobie połóweczkę. A jeżeli chodzi o softa, tutaj ich domeną jest trwałość. Jedyne, co mi w, w softach zawsze gdzieś tam przeszkadza, to zapach, tak? Powiedziałem już o jednym wosku, e, który może nie jest tak samo trwały jak Fuso, ale naprawdę ma duży potencjał, a jest bardzo niedoceniany. Nazwa tutaj, mowa oczywiście o Waterblock Super Splash. Tutaj macie tą nazwę. Mam tutaj akurat wersję do koloru ciemnego. Natomiast drugi wosk, no właśnie, drugi wosk jest troszeczkę takim woskiem dla leniuszków. <laughs> Tak bym powiedział, ponieważ metoda aplikacji jest tutaj troszeczkę inna. W sensie nie mamy aplikacji dotarcia, tylko wszystko wcieramy za pomocą mikrofibry, która jest w ogóle dołączona do zestawu. I też to mnie tak troszeczkę zachęciło do tego, żeby jednak nagrać coś również o softach, bo jest to coś kompletnie innego i może osoby, które, które się boją woskować, bo uważają, że mimo wszystko posmarują za grubo i będą miały problem z dotarciem i się namęczą, łapy będą takie, to może ten wosk, czyli wosk Mirror Shine, przekona ich do tego, że jednak woskowanie może być proste, szybkie i przyjemne. I tutaj czuć mocno ten japoński powiew, no bo właśnie skupili się mocno na tej szybkości. Również do kolorów ciemnych. Tak naprawdę te woski nie mają żadnych barwników, więc możecie je używać zamiennie, również na jasnych. Zobaczcie, tutaj jest po prostu kolor. No i to, co mówiłem, no niestety zapach tutaj nie, nie będziemy celebrować tego zapachu. Natomiast jeżeli chodzi o Mirror Shine'a, on nie jest aż tak intensywny jak Fuso czy Waterblock. Nawet coś tam przebija, ale to nie jest nic jakiegoś bombowego. Jak widzicie też po prostu jasny kolor, także tu nie ma żadnych, żadnych barwników. Ja ogólnie przy woskach softa wolę raczej, przynajmniej w pierwszej fazie, docierać je dosyć gładkimi mikrofibrami, dlatego tutaj mam Workstuffowego Gentlemana. Jak widzicie, dosyć, dosyć taka gładka struktura. Wiele osób na, pe- na pewno kojarzy te fibry, ale pokażę. Natomiast drugie dotarcie już można zrobić pluszakiem. Tutaj mam akurat niemiecka firma Chemical Works. Works czy Works? Works. Coś tam sobie testuję, więc sprawdzimy tą mikrofibrę.
Lakier przygotowany, umyty, cleanerek poszedł, oczywiście softowy microliquid compound, powierzchnia odtłuszczona I P O pięćdziesiąt procent, żeby mieć pewność jałowości lakieru i, i jedziemy z woskowaniem. Zaczniemy sobie może od Mirror Shine'a, no bo to jest największa ciekawostka, jeżeli chodzi o ten odcinek. On się w ogóle bardzo ładnie topi. Jest stworzony pod tą aplikację mikrofibrową. Widzicie? Naprawdę nie czuć tego zapachu. Ale to co mówiłem, Mirror Shine nie jest jakimś takim, tu nie przeszkadza nam ten zapach. Jak widzicie, lecimy kolistymi ruchami. Ja wolę sobie go właśnie takimi kolistymi wcierać. Oczywiście bez jakiegoś dużego docisku. Jest dosyć fajnie, jest przyjemnie. Szczerze mówiąc, jestem ciekawy, jak inne woski zachowywałyby się podczas właśnie takiej, takiej aplikacji. No i rozciągamy sobie, rozciągamy, bo my musimy to wszystko wypracować. Patrzcie, jedno nałożenie. Naprawdę tego wosku jest sporo, starczy nam go na dużo. I na koniec jeszcze przynajmniej. Wiecie co? On ma coś takie fajnie, bo na początku czuć, że czymś smarujemy, a z czasem to zaczyna się wypracowywać. Eee, kilka prostych ruchów w tej chwili, nawet może tą drugą stroną dla pewności i to już jest gotowe. Niesamowite. I czuć właśnie tą śliskość, tak? Czyli najpierw czujemy, że coś, e, coś mamy, jakąś pastę, tak <laughs> powiedzmy. Ciekawe rozwiązanie. No i naprawdę tutaj jako taki wosk dla, tak bym to nazwał, wosk dla leniuszków. <laughs> Czyli jak ktoś nie chce później jeszcze raz przelatywać drugą mikrofibrą, żeby to wszystko pozbierać, idealne rozwiązanie. Naprawdę. O, i już czuję teraz i sobie w tej chwili robię już takimi prostymi. Druga strona. Pyk, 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 pyk. Fajna śliskość. Od razu, naprawdę. Zresztą nawet tutaj ta, ta fibra nam leci. Może nie jakaś ultra, ultra, ale no czuć, że jest to na pewno syntetyk. Widzicie? To, to mniej więcej, o, tutaj mam pyk. I sobie to nakładamy. Najpierw jest go troszeczkę więcej. Lecimy tutaj też.
Pyk. Lampy jak najbardziej. Reflektory. I powoli zaczyna znikać. Widzicie, jeszcze jest taki mazik. Teraz druga strona. Nie ma nic. Pięknie dotarte. Zobaczcie, co tu się dzieje. Ideolo. Nic się nie marze, nic nie smuży. I fajnie. Naprawdę, powiem wam, że... Dobra, nabieramy sobie, zobaczcie, troszeczkę, pyk. I lecimy dalej z tematem. Mogliby jeszcze w tych fibrach zrobić coś z tymi szwami. Musicie uważać, żeby tym szwem nie, nie jechać po lakierze ostro. Bo szew może jednak troszeczkę porysować, nie? Kurczę, szkoda, że go nie zostawiłem na deser, bo jestem naprawdę za, zafascynowany <laughs> tym Mirror Shine'em. Dobra, nałożyłem sobie, ja lubię cały aplikatorek sobie nałożyć. Pyk. I, i lecimy. Jest dosyć fajna smarowalność. Zdecydowanie. Można go sobie rozciągać. Niestety je na pewno tutaj ten zapach jest przeszkadzający. Ten to nie jest, to nie jest natural. Ja sobie lecę tymi kolistymi ruchami i później zacieram jeszcze płask, prostymi, przepraszam. No i zobaczcie, do tamtej strony nie muszę już wracać, tak? Jest, jest nałożone, jest na gotowo, a tutaj za chwilę będę musiał przyjść jeszcze doszyć. Więc po, powtórzę, wosk dla, nie, dla leniuszków, jeżeli chodzi o ten pierwszy <laughs> Mirror Shine. Mniej więcej tyle tego wosku i on jest po prostu rozłożony na cały aplikator. Co tutaj jakoś coś spadło. Yy... Pyk. I zobaczcie, widzicie, to, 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 to nie jest, to nie ma być na grubo, to takiej ilości, zaraz zobaczymy, ile z tej ilości mi się uda nasmarować. Taką ilością na, nałożyłem tam na tamten pasek wosk, ten pierwszy, ale tutaj oczywiście już aplikator jest nasączony, więc też inaczej. Pięknie, zobaczcie, jak się rozten. No nie jest to, nie jest to jakiś tłuścioch, taki smalec, ale widzicie, to są te cienie, bo po prostu jest, jest wosk, więc takiej ilości w zupełności wystarczą. Nie musicie smarować jak, jak pajdę ten, jak smalec, tak? Czyli pajda ze smalcem, no. Jak smalcem chleba wiejski. To ma być cieniutka warstewka.
Ale jest dużo, dużo jest lepiej naprawdę niż przy fusu, dużo przyjemniej. E, polecam sprawdzić. No nie będzie to taka trwałość jak fusiaka, ale uwierzcie mi, że ten waterblock też potrafi posiedzieć. Tak czy inaczej jestem pod wrażeniem tego, o Jezu, przepraszam, Mirror Shine, naprawdę. Dobra, generalnie jeżeli chodzi o ten wosk, moim zdaniem element ścieramy. Widzicie, to jest cały czas jeszcze takie marzące. Moglibyśmy nawet zostawić go na dłużej, bez problemu, bo nie, on nie jest jeszcze taki, taki suchy, że się po prostu ściera, bo jakby to się tak nam starło, to znaczy, że jest gotowe, a to się cały czas nam rozmazuje. O, bez problemu. Powiem wam, że ojej. Możecie, to tutaj nie, nie trzeba jednak tej gładkiej fibry, zostawimy ją ewentualnie na finalne takie dotarcie, tą gładką część. Natomiast tu pięknie to się dociera. W ogóle, zresztą widzicie, jak ta fibra mi tutaj chodzi, nie? Nic tu się nie marze. Jeżeli może... O, widzicie, jak zaczynam jeździć, to macie tak, taka kreska się pojawia. Widzicie, jak będę tak jeździł, to macie, widzicie, w pionie teraz. Ale to sobie odparowuje pięknie i, i nie ma z tym yy, problemu. Więc to jest fajne, bo są takie woski, że możecie się dociera, dociera, dociera w nieskończoność, a on się cały czas marze i wtedy jest do kitu. I tu też jest lalka. Oba woski troszkę przyciemniły, ale moim zdaniem Mirror Shine bardziej. Jeżeli chodzi o ten lakier, on jest, tu jest bardziej, nie wiem, czy to będzie widać, nie wiem, nie wiem. Nie wiem. Jest okej, no. Nie widać tego dobrze, ale jest, jest, kochani, tutaj różnica. Tutaj w tym półcieniu yy, też widać, nawet jak te paski starłem po taśmie, ewidentnie i tu, i tu jest przyciemnienie, ale Mirror Shine przyciemnił bardziej. Yy, zobaczcie, że tu jest fajna taka bańka, fajna głębia. Naprawdę ten Mirror Shine zrobił nam tutaj robotę, ale Waterblock chyba bardziej. No yy, wiadomo, że na kamerce nie ujmiemy tego wszystkiego, ale ale wy... O, i tutaj ten błotniczek jest więcej. Jest tutaj, się dzieje troszeczkę więcej. I tu wchodzimy. Tak. Przyciemnienie na korzyść dla Mirror Shine'a, ale jeżeli chodzi o taką głębię, soczystość, to ja bym powiedział, no ja wam tutaj to pokazuję, jestem świadomy, że możecie tego nie zobaczyć. GoPro nam tego nie odda, jednak nasze oko jest zawsze e, najlepsze pod względem takiej oceny.
Także waterblock znowuż tutaj plus za, za tą głębię. No dobra, mamy wszystko. Postaram się dograć jeszcze tą hydrofobowość. Mam nadzieję, że mi się uda. A ja już teraz żegnam się z Wami. Bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że był to kolejny ciekawy odcinek i dobrze spędzony czas przy poznawaniu nowych wosków. Jak widzicie, nie tylko naturalnymi woskami człowiek żyje, nie tylko tymi, które super pachną. Ogólnie wszystkie woski mają coś w sobie i mogą mieć coś fajnego i można z nich wyłuskać właściwie coś fajnego. A mnie dzisiaj tutaj bardzo zaskoczyła ta aplikacja Mirror Shine'a, a jeżeli chodzi o Waterblocka, to po prostu chciałem Wam go pokazać, żebyście jednak spróbowali czegoś innego niż Fuso, a nie tylko tego Fuso i Fuso, bo Soft ma również inne, bardzo ciekawe woski w swojej ofercie. Co do efektu wizualnego, zdecydowanie tutaj to przyciemnienie, to co mówiłem wcześniej, na korzyść Mirror Shine'a. Śliskość porównywalna, jest bardzo ślisko, nawet teraz jak sobie sprawdzam, ale generalnie między tutaj maską a drzwiami. No, na drzwiach jest oczywiście powłoka, jest wrzucony kłódek, ale nie ma podejścia do świeżo położonego wosku. Nie wiem, jak wy to widzicie, jak wy to odbieracie, ale tutaj z mojej perspektywy tak na żywo jednak świeży wosk to świeży wosk.
I to samo na Mirror Shine. No widać ewidentnie, że te drzwi się odcinają, są takie, tu jest też powłoka i kudek, jakby lekko przymulone. Natomiast maska, maska mocno została ożywiona, jest dużo takiej głębi. Naprawdę wygląda to bardzo dobrze. I tu zobaczcie jeszcze takie kilka przejść pod chmurką. I to dosłownie pod chmurką, bo jest pochmurno, więc e, wszystko pięknie widać. To jeszcze raz wszystkiego dobrego. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!